Cześć kochani, witam Was serdecznie na moim kanale Tak to czuję. Dzisiaj Wam przedstawiam moją nową przystawkę do wózka aktywnego. Zobaczcie, przystawka jest e, mocowana. E, myślę, że to zrobię osobny filmik kiedyś, ale jest mocowana do e, przednich rurek na takie, e, nie wiem jak to nazwać, zaczepy. W każdym razie e, można to sobie doregulować e, tutaj indywidualnie do każdej e, szerokości rurek poprzez takie tutaj podkładki, które e, firma TECHLIFE daje nam razem z tą przystawką. Słuchajcie, tutaj do niej uszyłam sobie taki boksik, który, w który sobie chowam komórkę, wodę, co tam mi się podoba. No i koło. Koło ma, słuchajcie, podwójny system hamulców i ma teraz w nowości również amortyzator, także pokażę Wam, że komfort jazdy tą przystawką jest naprawdę bardzo, no bym powiedziała, na wysokim poziomie. I co najważniejsze, pokażę Wam ją w różnym terenie, czyli dzisiaj pokażę Wam przede wszystkim na wzniesieniu i dużym e, e, spadzie, że tak powiem, bo tutaj, gdzie dzisiaj kręcimy, są takie możliwości. Oraz pokażę Wam ją, jak się zachowuje w lesie, bo to też jest ważne na różnych konarach i takich bardzo dużych nierównościach. Do zobaczenia. Teraz słuchajcie, najważniejszy test przystawki to wzniesienie. Także zaczynamy podjazd pod bardzo wysoki taki zjazd nad jezioro. Operatora kamery poproszę przede mnie. Dasz radę iść tamtędy? Chcę Wam pokazać, że robię to bez rozpędu, tylko wjeżdżamy tak normalnym tempem. Zobaczymy, czy będzie mielić, czy jedzie. Jedzie. Zobaczcie, płynnie, nie w ogóle nie szarpie. Bardzo dobrze się prowadzi.
Słuchajcie, dziś było mi Was bardzo miło gościć na kanale. Filmiki, mam nadzieję, będę robić, że tak powiem, z biegiem czasu różne, z różnych e, miejsc, gdzie będę i przede wszystkim z różnego rodzaju podłoża, po jakim będę jechać. No na razie nie planuję nad morzem i po piasku, ale nie mówię, że kiedyś takiego filmu nie będzie. W każdym razie w najbliższym czasie nie będzie. No i słuchajcie, subskrybujcie kanał. Do zobaczenia. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa!